Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w postępowaniu przetargowym y, przeprowadzonym w celu wyboru wykonawcy zadania inwestycyjnego pod nazwą Budowa świetlicy wiejskiej w miejscowości Anielin. Zamawiający gmina Stryków na realizację zadania zamierza przeznaczyć kwotę w wysokości czterystu tysięcy złotych brutto. Postępowanie poprowadzi komisja przetargowa powołana zarządzeniem burmistrza Strykowa. W terminie wskazanym w ogłoszeniu wpłynęło sześć ofert. Będę czytać nazwy oferentów zgodnie z datą wpływu ofert do zamawiającego. Oferta numer jeden złożona przez firmę P P H U Sochbud Spółka Cywilna, Oktawian Grzeszczak, Nowicki Krystian, z siedzibą w Sochaczewie, ulica Polna siedem. Czytam wartość zamówienia brutto. trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta piętnaście złotych dwadzieścia trzy grosze. Oferent zobowiązuje się do przedłużenia okresu gwarancji ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres sześćdziesięciu miesięcy od dnia odebrania przez zamawiającego przedmiotu umowy i podpisania protokołu końcowego o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji zamówienia sto osiemdziesiąt dni. Warunki płatności zgodnie ze wzorem umowy, czyli dwie faktury częściowe i faktura końcowa płatna w terminie do trzydziestu dni. Oferta numer dwa złożona przez firmę Energobud Przemysław Trafalski z siedzibą w Oleszcze czterdzieści sześć, Poczta Dobrzelin. Wartość zamówienia brutto czterysta trzydzieści trzy tysiące osiemset szesnaście złotych siedemnaście groszy. Oferent zobowiązuje się do y, przedłużenia okresu gwarancji i rękojmi ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres sześćdziesięciu miesięcy o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji sto osiemdziesiąt dni.
Warunki płatności, dwie faktury częściowe i końcowa płatna w terminie do trzydziestu dni. Oferta numer trzy złożona przez firmę Kompleks Bud Krzysztof Bobrowski z siedzibą w Łodzi, ulica Wolborska trzy, mieszkania szesnaście. Wartość zamówienia brutto pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset pięć złotych trzydzieści dziewięć groszy. Oferent zobowiązuje się do przedłużenia okresu gwarancji rękojmi ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres sześćdziesiąt miesięcy o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji sto osiemdziesiąt dni i warunki płatności zgodnie ze wzorem umowy, dwie faktury częściowe i końcowa płatne w terminie do trzydziestu dni. Oferta numer cztery złożona przez firmę Landbud spółka z o o z siedzibą w Łodzi przy ulicy Obywatelskiej sto dwa na sto cztery, lokal sto pięć. Wartość zamówienia brutto pięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt cztery złote szesnaście groszy. Oferent zobowiązuje się do przedłużenia okresu gwarancji rękojmi ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres sześćdziesiąt miesięcy o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji sto osiemdziesiąt dni, warunki płatności, dwie faktury częściowe i końcowa w ter-, płatne w terminie do trzydziestu dni. Oferta numer pięć złożona przez Zakład Remontowo-Budowlany Andrzej Wudarczyk z siedzibą w Łodzi, ulica Lokatorska siedemnaście łamane na dziewięćdziesiąt dziewięć. Wartość zamówienia brutto czterysta czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia pięć groszy. Oferent zobowiązuje się do przedłużenia minimalnego okresu gwarancji rękojmi wymaganego przez zamawiającego, to jest sześćdziesiąt miesięcy, o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji zamówienia do stu osiemdziesięciu dni, warunki płatności, dwie faktury częściowe i końcowa z terminem płatności do trzydziestu dni. I oferta numer sześć złożona przez firmę P R B i U T Karbud Karol Adamczyk z siedzibą w Kielcach, ulica Szwedzka osiem łamane na dwadzieścia pięć. Wartość zamówienia brutto pięćset osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt groszy. Oferent zobowiązuje się do przedłużenia okresu gwarancji rękojmi ponad wymagany przez zamawiającego minimalny okres sześćdziesiąt miesięcy o kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Termin realizacji przedmiotu umowy do osiemdziesięciu, do stu osiemdziesięciu dni. Warunki płatności zgodnie ze wzorem umowy, dwie faktury częściowe i końcowa z terminem płatności do trzydziestu dni. Bardzo dziękuję za udział. Będziemy z, będziemy z wszystkimi oferentami w kontakcie. Dziękuję.